trzydzieste pierwsze Targi Książki Historycznej w Warszawie. Po raz drugi Instytut Pamięci Narodowej jest współorganizatorem tego wielkiego wydarzenia, święta książki historycznej. Ponad stu sześćdziesięciu wystawców, sto pięćdziesiąt wydarzeń, spotkań z autorami, w tym z autorami książek wydanych nakładem Wydawnictwa Instytutu Pamięci Narodowej. Jesteśmy tu reprezentowani jako największe w Polsce wydawnictwo publikujące prace historyczne z zakresu historii dwudziestego wieku.
Na stoisku znajdą Państwo pełną ofertę wydawniczą, począwszy od publikacji stricte naukowych, poprzez publikacje popularyzatorskie, jak również wydawnictwa dla dzieci i młodzieży, gry, komiksy, puzzle. Na naszym stoisku również znajdą Państwo naszych rysowników komiksów. Natomiast na sali koncertowej spotykamy się z autorami wybitnych książek, które wydało wydawnictwo Instytutu w ostatnim czasie.
Pojawiamy się z naszymi nowościami. Prezentowany podczas targów album bogato ilustrowany doktora Adama Pleskaczyńskiego Czas Bestii, czy album Sprawiedliwi ich świat fotografii Józefa Ulmy, prezesa Mateusza Szpytmy, czy też przedpremierowo, przedsprzedażowo tak naprawdę gra planszowa Cichociemni, która wejdzie do regularnej sprzedaży dopiero od lutego. To tylko nie, niektóre z tych now-, nowych wydań w różnych formach.
Zachęcam wszystkich czytelników do zapoznania się z moją nową książką, biografią pretekstową pułkownika dyplomowanego Józefa Szostaka Filipa. Z tej książki czytelnicy dowiedzą się wielu rzeczy na temat przygotowań do Powstania Warszawskiego, kulisów y, tych przygotowań, różnych narad, które trwały wówczas, ale także o przebiegu Powstania Warszawskiego w Komendzie Głównej Armii Krajowej, kontaktach z Sowietami, w sprawach trudnych, sprawach skomplikowanych, sprawach kontrowersyjnych.
Jesteśmy na targach książki historycznej w Arkadach Kubickiego w Warszawie. Jest mi ogromnie miło, bo wśród no setek, jeżeli nie tysięcy pozycji, które można tutaj nabyć, znajduje się siedmiotomowa edycja źródeł o Polakach udzielających pomocy Żydom w latach drugiej wojny światowej, która także tutaj jest dostępna. Bardzo serdecznie zachęcam do, by zajrzeć do tej książki, tym bardziej, że wydawnictwo Instytutu przygotowało ofertę specjalną i cały zestaw siedmiu tomów, naprawdę ciekawych, można kupić także po targach w bardzo atrakcyjnej cenie.